Siema, w dzisiejszym filmie powracamy do plotek transferowych, czyli czegoś, co na moim kanale jest od dwóch lat i zaczniemy od Sancheza, który podobno ma przejść do Juventusu. Ogólnie mówi się o tym, że odejdzie z Arsenalu. Jak wiadomo, Arsenalowi niedawno poszło fatalnie w Lidze Mistrzów, no i przypuszczam, że jest to niemalże pewne, że zobaczymy go w nowym klubie od nadchodzącego sezonu. Zapewne jeśli przejdzie, to przejdzie w okienku letnim, najbliższym został mu zresztą rok kontraktu, więc potem Arsenal by go musiał oddać za darmo, więc tak czy inaczej wydaje mi się, że Sanchez właśnie powinien gdzieś przejść. Mówi się najwięcej o Juventusie, także pojawia się tam Chelsea, Manchester United, ale wydaje mi się, że włoska ekipa jest takim najbardziej prawdopodobnym nowym klubem właśnie Chilijczyka. Przechodzimy dalej, mamy tutaj Götze, który rzekomo ma przenieść się do klubu Kloppa. Oczywiście spotkał się już z nim kilka lat temu w Borussii Dortmund. Tam aktualnie nie idzie mu najlepiej, ma jakieś tam występy, ale to nie jest już ten sam Götze, który kilka lat temu właśnie po dortmundzkich boiskach biegał. No trzeba przyznać, że tutaj forma zdecydowanie mu spadła, a kto wie, może właśnie pod okiem Kloppa tutaj odrodzi się ten Götze, którego dobrze wszyscy znamy z występów właśnie kiedyś w Borussii. Zobaczymy, czy dojdzie do tego, zapewne kwota nie byłaby jakaś duża, bo tak jak mówię, Götze nie jest w jakiejś mega formie. No i zobaczymy, czy Kloppowi uda się sprowadzić swojego poprzedniego właśnie zawodnika. Ogólnie jeszcze takie szybkie info, jeśli ktoś z Was jest nowy na kanale, możecie zostawić suba, jeśli chcecie być na bieżąco z kolejnymi filmami, a jeżeli oglądacie ten film i Wam się on spodoba, możecie zostawić łapkę, bo to niesamowicie motywuje do kolejnych filmów. Przechodzimy już dalej bez zbędnego przedłużenia. Tolisso, o tym transferze się już mówi, można powiedzieć od dwóch okienek. W letnim mówiło się dużo, że może już przenieść się do Juventusu, potem w zimowym także się dużo o tym mówiło. Ostatecznie do Juventusu przeniósł się Rincon, ale mimo wszystko Juventus wciąż obserwuje tego Francuza i kto wie, może już w, nie, w nadchodzącym oczywiście letnim okienku właśnie Tolisso się przeniesie. No tam trzeba przyznać, gra bardzo dobrze, pokazuje się ze świetnej strony i właśnie stara dama chciałaby go mieć u siebie. No i na pewno byłby to, kto wie, może taki następca Pogby właśnie w Juventusie. Przechodzimy już dalej, tutaj mamy oczywiście Davida De Gea, czyli taki transfer, no trzeba przyznać, typowa plotka jakby w tym odcinku. O tym mówi się, już kiedyś się mówiło, jak wiadomo, rok temu w letnim okienku było blisko do tego transferu, zabrakło tam kilku minut, właściwie kilku przesłanych dokumentów i kto wie, De Gea już by był zawodnikiem właśnie królewskich. Ostatecznie, ostatecznie do tego nie doszło, możliwe, że dojdzie do tego w kolejnym okienku, podobno znowu mają tutaj włodarze Realu powalczyć o niego. No według mnie mógłby zostać w tym Manchesterze, jest tam przecież pierwszym bramkarzem, Navas w Realu także się spisuje dobrze, no i nie jest on potrzebny tutaj właśnie w Hiszpanii, no ale zobaczymy, jak to rozwiążą tutaj władze Realu. My przechodzimy do ostatniej plotki na dzisiaj, to także jest taka ploteczka, która się pojawia niemalże no wszędzie ostatnimi czasy. W zimowym okienku także się o tym mówiło, mianowicie chodzi o Antoine'a Griezmanna, jego potencjalny transfer właśnie do Manchester United. No, jestem przekonany, że każdy z Was o tym już kiedyś słyszał.
No więc wydaje mi się, że miejsce w tym odcinku dla Antoine'a było pewne. Mówiło się także o Chelsea czy też o Arsenalu, ale podobno to Manchester jest skłonny wyłożyć najwięcej za niego pieniędzy. Jeszcze tam mówiło się też o Saulu, jakiejś połączonej transakcji za tych dwóch panów. Jednak czy ostatecznie do tego dojdzie, dowiemy się dopiero w letnim okienku. Tak więc ogólnie na dzisiaj to będzie tyle. Mam nadzieję, że ten film Wam się spodobał. Jeśli tak, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę. Wtedy szybciej pojawi się kolejny film. Napiszcie, co sądzicie o tych plotkach, a nowe osoby, tak jak mówiłem, zachęcam do zostawienia suba. Tak więc to by było na tyle. Dzięki za obejrzenie, do usłyszenia, no i cześć.